Siemanko! Siemanko! Witam, witam. Ja już wyjechany jestem. Nie odzywałem się wcześniej, bo miałem <laughs> mnóstwo telefonów, że tak powiem. Teraz pewnie kamera będzie trzęsło, bo jadę landem. Troszeczkę tutaj dziurawo jest. Słuchajcie, załadunek miałem dzisiaj awizowany na godzinę 15. Ogólnie to mamy dzisiaj 5 września. Godzina teraz już jest 17:40. A ładowaliśmy dzisiaj mrożonkę do Gdyni. Także załadowane mam, kurczę, prawie 20 ton. Dosyć ciężko jest, jakoś trzeba będzie te landy przetrwać. Potem już mamy od Mrągowa, można powiedzieć, ekspresówkę, no. Jak ktoś jest w okolicach, to wie, że w końcu otworzyli obwodnicę Mrągowa, nie trzeba już tam śmigać przez miasto. Także lecimy, będziemy mieli dzisiaj trochę dnia. Fajnie to się złoży, bo planuję zajechać tak pewnie na 22. Może się uda 21, ale pewnie nie, bardziej 22. Rozładunek mam awizowany na 9, także zrobię sobie dziewiąteczkę w nocy. Rano wstanę, zaniosę wcześniej papiery. Jak oglądacie, to wiecie, że zazwyczaj wpycham się wcześniej z papierami, a może wolne miejsce będzie, a może się uda wcześniej, to mnie rozładują. I co? Będziemy wracać. Na dokumentach mam po drodze zabrać z Ostródy pojemniki, ale wcześniej będę dzwonił, jak tam będę z godzinę przed. Może akurat tak się złoży, że ktoś, kto tam będzie, już zabierze, nie będę musiał zajeżdżać. Już tak mi się raz zdarzyło. Czemu miałoby się nie zdarzyć drugi raz? Oczywiście na siłowni dzisiaj byłem, nie? <laughs> Ale nie nagrałem wam nic, ponieważ żony ze mną dzisiaj nie było. Jest umówiona z trenerem na jutro, także dzisiaj nie szła, bo będzie miała też po treningu rehabilitację ręki, więc nie przeciążała się dzisiaj.
A ja tak kurde słabo się czułem po tamtej trasie, wam powiem, i mówię sobie, miałem klatę robić. I mówię sobie, kurde, zrobię trochę lżejsze ćwiczenia dzisiaj. I znalazłem w internecie takie fajne super serie ciekawe. I myślałem, że będzie lżej, a co się okazało, było <laughs> ciężej, jakbym kurde na pompę robił. Bo to są ćwiczenia typowo na mięśnie głębokie, te, które są pod tymi mięśniami zewnętrznymi dużymi, te, które jakby nasze ciało stabilizują, nie? I u mnie jako kierowcy one są praktycznie mało używane, można powiedzieć, że są martwe, zwiotczałe. I kurde, wydawało się, tak jak oglądałem to na YouTubie, że to są lekkie ćwiczenia, bo tam nie było jakby dużych obciążeń, czasami nawet bez obciążeń, jakieś takie kurde wygibasy. I upierdzieliłem się niesamowicie, ale oczywiście ja zawsze na koniec treningu robię jeszcze 15 minut orbitreka, jak widzieliście w poprzednim odcinku. No i oczywiście musiałem, tak? Bo jak robię zawsze, no to trzeba zrobić i teraz. To kurde pod koniec, panowie i panie, normalnie mdlałem. Myślałem, że stracę przytomność. Trochę przesadziłem, więc jutro odpuszczam na pewno, bo wrócę, podejrzewam, jakoś po południu, ale już se odpuszczam. Sobotę też odpuszczam, bo lecę do tego swego domku. Już tam praktycznie jest ten cały remont ku końcowi. Nie pokazywałem wam ostatnio w ogóle, co tam się dzieje, ale może coś tam nagram. No i trzeba by było już tam pomału porządki jakieś robić, bo tam taki rozpierdziel. Więc też sobie odpuszczę. W niedzielę siłownia zamknięta. Zgłoszę się, znaczy w sumie już zgłosiłem na niedzielę na trasę, także w niedzielę w trasę. O ile będzie, w poniedziałek wrócę pewnie w nocy, więc dopiero siłownia we wtorek. Wtedy już zrobię tą klatę, ale muszę troszeczkę dać temu organizmowi zregenerować. Jedyne co będę robił, to się rozciągał. Trochę kurde przesadziłem. Powiem wam, że niektóre ćwiczenia to byłem w szoku, że nie mam siły tego zrobić, ale tak jak trener mi powiedział, no to jest właśnie to, że jestem kierowcą, że pracuję jako kierowca, nie? Także nie ma się czemu dziwić.
Teraz jest 26 stopni, ale wcześniej było no 30, 31. Powiem wam, na pewno słyszycie, kurczę, agregat nie stygnie, ustawiony jest na minus 19. I tam dobrze, kurde, pompuje, żeby tą temperaturę utrzymać. Nie ma to jak mrożonka. I dzisiaj jednak będę musiał spać z agregatem, bo gdybym dojechał tak gdzieś na 21, w co wątpię, to jeszcze byłaby szansa, żeby dzisiaj mnie zdjęli, taka marna, ale by była. Ale nawet na to nie liczę. Spokojnie sobie jakby się doczłapię i nockę prześpię. A czy prześpię? Będzie trzeba coś zmontować, wiadomo. Kurde, znowu brak czasu. Pewnie <laughs> niedługo przeproszę syna i będzie za mnie to robił. No na razie spróbuję sam jakoś znaleźć na to czas.
You're pulling all my walls down. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, Tell me how you're feeling. Since you got me out in the open, now I'm ready to dive in. I know you told you it would be a slow burn. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, your name, calling out your name, your name, calling out your name, calling out your name.
Kojarzycie to miejsce? To samo co ostatnio. W niedzielę. Jak myślicie, co będę robił? Było widać i widać teraz na szybie, tak? Mył szybę. Standardowo. No i nie wiem, może przejdę się na jakiś spacerek. 30 muszę zrobić. I będziemy lecieć dalej.
A few moments later.
Szybki umyte, elegancko. Można iść na spacerek.
A patrzyłem na agregat. Czemu jak ja przyjechałem, to on dalej włączony? Co się okazało? On chyba na ciągłym był, nie wiem. Pyknąłem cykle i się wyłączył. Ale było cykle. Jeszcze sprawdzę. Tak. Może po prostu tak trafiłem akurat, że był włączony. Bo miał równo 19. I się nie wyłączył, tylko pykał. Ale wstawiłem cykle jeszcze raz. A było cykle, tylko jeszcze raz kliknąłem i się wyłączył. No już coraz ciemniej. Słoneczko zachodzi. A drabinka się wysuwa. Ale fajnie, kurde, jaka temperatura elegancka. Wiaterek. Cisza, spokój. Dobra miejscowa na nockę. O, jeszcze jaśniej. Latarnię odpalili. Trzeba iść, potuptać. Co tu robić innego? Parę kroczków zaliczyć. O, następny przyjechał. Ten to też dobry, kurde. Tyle miejsca, tyle rajek. A stoi sobie na osobówkach. Można i tak. Może podejdę zobaczyć, czy ta brama się otwiera na przyszłość, jakby chciało się pobiegać. Ale raczej nie, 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 nie. Raczej nie. Zamknięte. Wiecie co? Normalnie jestem w lekkim szoku. Jadę, jadę, patrzę, brama otwarta. Mówię, kurde. Elegancko. Patrzę na placu, pusto. Jeszcze lepiej będzie gdzie zaparkować. Wjeżdżam w bramę, cyk, pyk, pyk. Zawracam, parkuję sobie przy płociku. Biorę kierownika, tu już tutaj w zeszycie piszę, już będę zamykał.
Ale ktoś gwiżdże z rampy. Otwieram drzwi i woła mnie, chodź. Zachodzę pod rampę. Mówię, a ty co tu robisz, co tu się pasujesz? Ja mówię, no co, no rozładunek mam. Jutro i jest na 9:00 jeszcze awizowany. No i będę tutaj pauzę robił. Dawaj. Ja mówię, poważnie? Poważnie, mówi, dzisiaj wyjątkowo zdejmiemy. Mówię, kurde, panowie, z nieba mi spadacie. I tak sobie pomyślałem w pierwszej chwili, że rozładuję, odjadę tu na parking i pójdę spać. Ale pomyślałem sobie, przypomniałem, jak pamiętacie, oglądacie filmy, to jak się jedzie z Gdyni do Gdańska, tam jest węzeł. On jest odwiecznie remontowany. I tam się korkuje. W jednym odcinku to był wypadek, chyba 2 godziny tam spędziłem. Także myślałem sobie chociaż to zrobić, objechać, ale przypomniałem sobie, przecież ja mam 2 dychy jeszcze. Także polecę chyba na maksa, ile się da. Może nawet do Ostródy dolecę. Zobaczę. Przemyślę tą sprawę, ale dobrze, że zdejmą. Chociaż powiem wam, że rampę otworzyli i na razie nic się nie dzieje. Może coś z ładunkiem nie tak. Patrzyłem, kurde, na wydruku. Coś tam było lekkie zafalowanie, nie wiem, czy się agregat zawiesił, czy co. Będzie widać to na wydruku. Ale przyjął, spojrzał na wydruk, przyjął, także chyba wszystko jest ok. Dobra, zobaczymy, jak to się potoczy. Póki co nie dzieje się nic. Stoję pod rampą. No tak, plany planami. Wszystko pięknie, ładnie. Kurde, ale ja mam przecież kwity na Ostródę z pojemnikami. A już dzisiaj się nie dowiem, czy te pojemniki są, czy ich nie ma. Już do nikogo się nie dodzwonię. Nikt nie odbierze, więc pewnie trzeba będzie zrobić tak, że polecę na Ostródę do nich tam przed firmę na parking. Stanę i tyle. I rano będę dzwonił, pytał, czy coś zabieram, czy nie zabieram. Jeśli zabieram, to zabiorę i wrócę, jeśli nie, to zwijam manatki, wracam. Mam nadzieję, że tam nie będą mnie trzymać nie wiadomo ile. Po prostu z godzinkę przed końcem pauzy zadzwonię do nich i zapytam, czy zabieram, czy po pauzie do domu. No i dobra, wylecieliśmy. Akurat pod rampą 45 mi wyszła. Chociaż w sumie nie musiałbym tej przerwy robić. I tak bym dojechał do Ostródy, bo to jakieś 2 godziny, a jeszcze miałem 2,5 godziny jazdy. Ale wyszła to wyszła. Także pykamy tam do nich.
Szukamy miejsca na parkingu i dobranoc. <laughs> O, w końcu doleciałem, także zbieram się, rozbieram i lecę coś pospać. Ustawiłem budzik na 8, bo mam mieć ważny telefon między 8 a 9, to chciałbym być w miarę przytomny, żeby wiedzieć, o czym mówię. <laughs> No, tak się umówiłem na taką godzinę, bo byłem przekonany, że o godzinie 10, 11 najpóźniej już będę spał. A tu tak mnie zrobili, widzicie. Ale dobrze, super. Krócej pośpię, ale może szybciej wrócę do domu. Na tak zwany weekendzik. Co prawda krótki, bo krótki, bo wyjazd pewnie w niedzielę będzie, ale to jeszcze się okaże. Jutro szefu ma, znaczy już mnie zgłosił, jak mówiłem wam wcześniej, ale będę wiedział dopiero jutro, czy trasa jest, czy nie ma. Różnie z tym bywa. Dobra, lecę luli. Dobranoc.
No dobrze.
Siema, siema. Witam dnia kolejnego. Piątek, piąteczek, piątunio.
Oh my God! Wow!
Godzina 8:15, 6 września. Wstałem. Łyk kawusi za chwilę. Swoje witaminki trzeba przyjąć. Dziewczyny już z biura pisały co do pojemników, tak więc czekam na informację, czy coś zabieramy, czy nie zabieramy, o której zabieramy. Nie wiem, poczekam tak dziś jeszcze z pół godzinki, jak się nie odezwą, to sam zadzwonię. Czy zabieram, czy nie zabieram, czy spadam stąd, czy nie spadam. Ale raczej pewnie coś organizują, żeby zabrać. Kurde, muszę powiedzieć, że pospałem dzisiaj trochę. Taka nocka dosyć przyjemna była. 19 stopni na zewnątrz.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Także jak miałem schłodzoną w miarę kabinę, pozamykałem okna, położyłem się spać, to nawet chyba się nie przebudzałem w nocy zbyt często. Znaczy przebudzałem się tak o, przełożyć się z boku na bok, ale nie tak, żeby wstawać. Troszeczkę przyjemniejsza ta temperatura w nocy była.
Póki co kolejek tu nie widać. Stoimy we trójkę. Jeden auto odpalone. Drugi to widzę, że stały z przerzutów. Ten, który bez kolejki wjeżdża. Ale też stoi z otwartą chłodnią, nie wiem, nawet kierowcy nie widać. No nic, czekamy na rozwój wydarzeń. Może zaraz laptop wezmę, coś porzeźbię. No jednak okazuje się, że mam zabierać. Otworzyłem naczepę, żeby troszkę przeschło, bo normalnie woda po tej mrożonce. Wszystko pływa. Ale tak czy tak powiem wam, że jestem trzeci. Stoi jedno auto pod rampą. Przede mną jeden z Suwałk. Ciekawe, jak nas poładują. Pewnie jemu pół i dla mnie pół. <laughs> Bo podobno nie mają zbytnio tego towaru. No cóż, w takim razie chyba czas na witaminki. Kupiłem nowy shaker. Takie coś z tego względu, że ma taki myczek. O, szefu dzwoni.
A few moments later.
Myczek polega na tym, że nie muszę brać tych wszystkich pojemniczków z kreatyną, z BCA, z białkiem, z witaminami. Bo mój tamten czarny ma tylko jedną taką opuszeczkę, a ten ma dwie, plus jeszcze w środku miejsce na tabletki. Zaraz Wam pokażę. No i tutaj ma taką siateczkę i do tego fajna taka sprężynka. Tam mam w tamtym kulkę. No to tam w domu jest, też się przydaje. O, i ta sprężynka fajnie też rozbija grudki. Tak więc takie coś.
Babciu, to jest zajebiste!
Proszę ja Was. A tutaj są po prostu, o, tu mam kreatynę z BCA. Tutaj taki myczek otwiera się. Tu są tableteczki, witaminy.
O. I tu mam białeczko. Akurat zakupiłem sobie teraz czekoladowe. Także takie ciemne. I tu już jakby ta dawka poranna dla mnie jest w jednym shakerze. Nie muszę brać tych wszystkich pojemników. I teraz na przykład wezmę to, co do mnie należy. No i powiedzmy jeszcze zdjąć pojemniki. Jak dobrze pójdzie, to 18, 19 powinienem być w domu. Więc drugą wieczorną dawkę już biorę w domu. Także nie muszę tych wszystkich pojemników targać i tak to sobie wymyśliłem, ułożyłem. Tak więc atakuję BCA kreatynę. Tylko pewnie woda będzie za zimna z lodówki. Ciężko później wypić. Właśnie muszę ją przestawić. Zaraz przestawię ją trochę, bo ona coś za mocno chłodzi. A jak? No. Tam mam taki potencjometr i się ustawia temperaturę. Także takie to sobie rozwiązanie wynalazłem. Fajny shakerek, muszę powiedzieć. Tak, żeby gdzieś nawet na siłownię wziąć sobie, to dobra sprawa. Bo od razu po siłowni, czy tam nawet przed siłownią jedną daweczkę, pyk. Powiedzmy, jak ktoś bierze BCA, czy tam kreatynę i po treningu na przykład BCA bezpośrednio i białeczko. I hop. O! Narkotyki może gdzie jakie?
Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Przecież ta siatka to tak nie zawsze ją zakładam, jak mieszam, bo ta kulka dobrą robotę robi. O, jaki malutki shakerek teraz. Oj, to kurde zazwyczaj w miarę szybko idzie. Ale patrzę dzisiaj coś słabo. Mówię, żeby nie te pojemniki, to kurde wyjechał do domu i święty spokój, a to zawsze coś.
Będę go zjadł.
To co? Smacznego. Nie da rady na raz. Za zimne. A, kurde. Się schłodziła ta woda.
Załadowane w końcu. Akurat na przerwę trafiłem, też musiałem poczekać. No ale już wracam, wracam. 800 pojemników, 20 palet. Także niepełne auto. Pewnie kolega zabrał drugą część. Nie wiem, nie pytałem go, bo już pojechał. Także stoi, chyba pauzę kręci. A ja wracam. Zajadę dzisiaj od razu, zrzucę te pojemniki. Czas zaczynać weekend. Nie wiem jeszcze jak z niedzielą, dam wam znać, jak prezes do mnie zadzwoni. Normalnie, legalnie już liście z drzew spadają. Masakiera. Kurczę, nieubłagalnie nadchodzi jesień. Po prostu szok. Powolutku już dojeżdżam do Suwałk. Jadę od razu zdać te pojemniki, więc mogę zapomnieć się z wami pożegnać. Tak jak to było w poprzednim odcinku.
Tak więc życzę Wam wszystkiego co najlepsze. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!